Zaczekamy na kolegów. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Simon dojdzie do nas. Chciałbym przedstawić zwycięzca, reprezentant Polski Maciej Kot. Maćku, gratulacje składamy. Dziękuję dziennikarzom, którzy przybyli na tę konferencję. Drugie miejsce Simon Ammann, Szwajcaria i miejsce trzecie Wolfgang Loitzl, Austria.
To może ja zamiast Czesia zacznę i poproszę zwycięzcę o parę słów komentarzu odnośnie dzisiejszych zawodów.
Bardzo proszę, Maćku.
Mikrofon, tak.
No przede wszystkim pogoda dzisiaj się udała. Szczęście światła nie były potrzebne dzisiaj.
Już działają.
No, działają, ale pogoda dzisiaj była naprawdę dobra. Przede wszystkim wiatr nie wiał, deszczu nie było, także aura nam dzisiaj sprzyjała i no, moje skoki dzisiaj były bardzo dobre, szczególnie ten pierwszy w konkursie. Myślę, że tym pierwszym skokiem trochę ustawiłem sobie ten konkurs, była dość spora przewaga i ten drugi skok skoczyłem w miarę podobny troszkę był gorszy, ale starczyło, żeby wygrać ten konkurs. Z tego się cieszę, chociaż jak już mówiłem wcześniej w innych wywiadach, to jest dopiero początek lata, początek letniego Grand Prix i szykujemy się do zimy przede wszystkim, także jest to na pewno taki dobry prognostyk. Ale
Flying with the new suit is maybe difficult for everybody, and for me to have such a good performance on the first day in the summer gives me self-confidence, and yeah, first competition also here in Wisła, and that's nice for me. Thank you.
Więc Simon oczywiście zadowolony z dzisiejszego rezultatu. Jeżeli Państwo śledzą wyniki Pucharu Kontynentalnego, widzieli, że tydzień temu startował i te wyniki nie były aż tak dobre jak dzisiaj, więc oczywiście jest zadowolony. Początek sezonu letniego z nowymi kombinezonami, oczywiście zawsze jest trudno dostosować tę fazę lotu do właśnie tych nowych kombinezonów. Niemniej jednak Simon jest bardzo zadowolony, jest pierwszy raz w Wiśle, również także wszystko jak najlepiej na razie się układa.
I'm really happy with this competition today, really satisfied.
Również zadowolony z dzisiejszego swojego rezultatu.
It's
Startował już tam w Pucharze Kontynentalnym tego sezonu letniego. We wczorajszym konkursie czwarte miejsce ekipy austriackiej nie zadowalało ich w pełni, także dzisiejszy rezultat jest jak najbardziej zadowalający.
Proszę. Prosimy dziennikarzy o zadawanie pytań. Bardzo proszę. Proszę uprzejmie.
Simon jest pierwszy raz na skoczni. Jak ocenia profil i stan techniczny skoczni?
Simon, it's the first time you are competing in Wisła. What are your impressions of our jumping hill here?
Yeah, for me it fits me good. It's very nice, long in run, and it was quite fair with the conditions today, and that's also good. It's a little bit open, so there's could be wind like on Friday, but today was really a fair competition. And yeah, the outrun is a little bit tricky, it goes up quite fast. <laughs> It's not my favor, but the rest is okay, of course, okay. Coming to a new hill and doing so well is always it's good. It was almost automatically, except the second round on Thursday. But the rest, all four jumps have been quite good, among the longest, and yeah, that's a good impression.
Pierwsze wrażenia jak najbardziej pozytywne, długi najazd, skocznia troszeczkę otwarta, więc czasami te wiatry, szczególnie tak jak w czwartek, miały dość duży wpływ na skoki. No i problemy czasami z przeciwstokiem, który u nas jest dość specyficzny. Niemniej jednak warunki podczas zawodów były bardzo jednakowe dla wszystkich, w związku z tym wrażenia jak najbardziej pozytywne.
Dziękuję.
Ja mam jeszcze pytanie też do Simona Ammanna odnośnie atmosfery, jak ocenia tutaj atmosferę w Wiśle.
Simon, how do you evaluate the atmosphere during the competition here in Wisła?
Yeah, today was very nice. Lots of young fans, maybe for Maciej, <laughs> not for Wolfgang and me. <laughs> No, it was very friendly, of course, and I was astonished a little bit there is not more space for the spectators, but it's good to have on the side very close contact to the fans. They can see us, see our warm-ups and imitations, make photos, and sometimes we have time to give photographs as well. So it's very friendly, except the way up here <laughs> was quite, it was a little bit of trouble, but <laughs> in a good way.
No więc atmosferę Simon ocenia jak najbardziej pozytywnie. Dużo młodych fanów skoków narciarskich. Podoba mu się również fakt, że jest dużo możliwości bezpośredniego kontaktu z fanami, którzy mogą zobaczyć zawodników w trakcie rozgrzewki, również czy przy zejściu z wybiegu. W wolnym czasie można rozdawać autografy, także atmosfera jak najbardziej fajna.
Ja mam pytanie do Maćka Kota, bo po wczorajszym skoku można było się spodziewać bardzo dobrego wyniku, a tak szczerze, spodziewałeś się aż tak dobrego wyniku? Tak już zupełnie szczerze, bez fałszywej skromności.
Spodziewałem się dobrego skoku, o wyniku za bardzo nie myślałem. Wiedziałem, że jest po prostu szansa na dobry wynik. Po pierwszym skoku taka szansa się otworzyła, ale że tak powiem, myślenie tutaj po pierwszej serii o wyniku byłoby błędem, dlatego o wyniku myślałem dopiero po zawodach. I no na pewno jest to jakaś niespodzianka, bo nie byłem faworytem do dzisiejszego konkursu, ale tak jak widać, skoki nie zawsze są przewidywalne.
To jeszcze mam pytanie do Wolfganga Loitzla. Podczas długiej kariery Wolfgang miał zarówno wzloty, jak i upadki i bardzo często już kilka razy zdarzało mu się wrócić. Czy ten dzisiejszy wynik to jest taki przedsmak kolejnego wielkiego powrotu Wolfganga Loitzla, czy coś szykuje właśnie takiego na zimę spektakularnego, jak już się zdarzało w jego długiej karierze?
Wolfi, there's a question to you. You've been competing as a professional ski jumper for quite a while. You've had a lot of ups and downs. And the question is, is it the beginning of another upside movement?
I hope so. <laughs> A lot of time. I think it was 97, first World Cup, so a few years. And hopefully the new rules and the new suits helps me to improve my shape from the last 2 years and maybe.
W roku 97. Mam nadzieję, że te zmiany wprowadzone w kombinezonach pomogą mu właśnie również wrócić na szczyt.
Bardzo proszę, kto jeszcze pytania?
Pytanie do Simona, jak ocenia zmiany właśnie w tych kombinezonach?
Simon, what's your opinion about the new suits just introduced this summer season?
Yeah, it's quite a big change, so <laughs> it shows that the routine, those with routine and the young, fresh guys, congratulations by the way, <laughs> they making the best out of it. But actually it's also for one competition, it's not the whole season, doesn't mean the whole season. So it's for everybody a difficult task, I think. I always had the example that it is almost like if you cut off the front spoiler of a very long car, sober after below, after coming in the air. So that's quite difficult, and it can be difficult for For some jumpers who have been on the top, I had a good end of the winter. I tried to take that energy, but it was not so easy to continue with the new suit. Yeah, so everybody <laughs> tries to do the best, and but it's quite a hard change, I think. But let's see what it brings to us.
Zmiany są dość spore i są odczuwalne dość mocno przez skoczków, szczególnie po wyjściu z progu. W fazie lotu są dość mocno odczuwalne. Oczywiście młodzi zawodnicy, tacy jak Maciek, <laughs> mają tutaj większe pole do popisu. Ci, którzy startują już sporo czasu, muszą dużo więcej pracy włożyć w to, aby przystosować się do nowych kombinezonów. To zawsze jest ciężkie, ale Simon ma nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku.
Się jeszcze do mnie nie zgłaszał.
Masz pomysł, jak taki twój obraz powinien tutaj wyglądać?
Nie wiem, myślę,
Kamil jest medalem, Adam jest pucharami.
że powinno być takie luźne zdjęcie z uśmiechem, bez poważnej miny.
Szanowni Państwo,
Tak.